Siemano, ogólnie słabo mnie widać, ale musicie uwierzyć, że to jestem ja. Nagrywam to, ponieważ mam dla Was bardzo ważne info, które nie mogło czekać. Tak jak widzieliście na karcie społeczności, zamykam kanał Przemo FUT i otwieram nową działalność. Jeszcze nie wiem, jaka nazwa, mam dwie nazwy robocze, o których za chwilę powiem. Już mówię, dlaczego taka sytuacja. Zacząłem ostatnimi czasy bardzo mocno trenować, oczywiście jakiś teść też wjechał. No i właśnie tak jak tutaj na społeczności już wrzuciłem zdjęcie, łapa mi urosła niesamowicie. Niestety twarz mi też trochę przekrzywiło, ale specjalne maści biorę, które właśnie teraz mi pomagają i wygląda w miarę normalnie. Mniejsza z tym, jak właśnie chodziłem na siłownię, to pracownicy mnie tam zauważyli i zaproponowali mi, żebym został trenerem personalnym. No ja nie mogłem odrzucić takiej propozycji, więc stwierdziłem, że no po prostu to jest nie do odrzucenia. Od razu umowę żeśmy podpisali i rzucam działalność Przemofuta i teraz otwieram nową. Czyli właśnie będę trenerem personalnym we Wrocławiu. Za mną jest właśnie Aquapark Fitness Wrocław. Zapraszam od jutra, czekajcie, dzisiaj jest poniedziałek. Nie, od środy, środa już mam pierwsze zajęcia. No i ogólnie jak ktoś chce, to zapraszam. Będę trenował właśnie pierwsze godziny. No i to, co też bardzo ważne, zamykam działalność Przemo FUT, ponieważ otwieram nowy kanał na YouTubie Przemo, albo Przemo Fit nazwę, Przemo Fit, albo Przemo Fat, bo to będzie działalność promująca takie jedzenie dla gymratów, czyli wiecie, takie na masy typowe, dlatego myślałem, że czemu właśnie nazwa Przemo Fat, ale chyba Przemo Fit brzmi lepiej, wiesz, że jest się fit niż fat. No tak, także takie mam dwie propozycje. No i właśnie dlatego te dwie informacje wrzuciłem na społeczności i teraz myślę, że wszystko jest jasne, także ja idę właśnie teraz na siłkę, jeszcze tam potrenować, żeby łapa jeszcze bardziej urosła. No i zapraszam do mnie na treningi. Mnie tu słabo widać, bo jest już 22 prawie, ale mniejsza z tym. Mam nadzieję, że tym krótkim filmikiem wszystko wyjaśniłem i do zobaczenia na siłowni. Siema, czekajcie, może o, lepiej mnie widać. Siemano.